Siemanko, witam Was serdecznie na moim kanale i robimy sobie pierwsze Q&A! Tak się cieszę! Ja się nazywam Kasia, mam 27 lat i pierwszej młodości to już nie jestem. Okej, skąd pomysł na nagrywanie na YouTube? Czy zaczęłam od TikToka, od YouTube'a i od kiedy nagrywam? YouTube'a założyłam nie tak dawno, koniec lutego, początek marca. Najpierw nagrywałam na TikToka, ale też stwierdziłam, że moje treści fajnie mogą sprawdzić się na YouTubie. YouTube'a uwielbiam, kocham tą platformę, sama spędzam na niej mnóstwo czasu, stąd też pomysł na nagrywanie na YouTube'a. No dobra, a dlaczego akurat takie treści? Słuchajcie, ja zawsze kochałam nagrywać śmieszne filmiki, zawsze je nagrywałam, kiedyś po prostu nie udostępniałam ich do sieci, teraz przyszedł taki czas, taki moment w moim życiu, że mam po prostu odwagę to robić. Myślę, że to był punkt zwrotny w moim życiu, po prostu znalezienie odwagi, żeby zacząć publikować, bo pomysły i chęci to ja już kiedyś miałam, ale nie było u mnie tej odwagi. A skąd bierzesz pomysły? To pytanie pojawia się mega często. Część z moich wideo to są moje autorskie pomysły, część z moich wideo to są trendy, czyli tematy, na przykład, nie wiem, POV, twoja mama robi to i tamto. Już takie tematy już są, istnieją w internecie, natomiast ja przefiltrowuję je przez swój własny humor, przez swój własny styl, przez moje własne teksty. Skąd te teksty? No słuchajcie, z życia. Z życia te teksty. Moi rodzice byli bardzo śmieszni, bardzo specyficzni. Stara to jest moja przyjaciółka, pozdrawiam Juleczkę, kochaną moją. Zawsze po prostu myśmy na siebie mówiły stara. Stara, zrobisz to, stara, zrobisz tamto. On po prostu zawsze była stara. No i stara też jest na filmikach. No a mój ojciec też minął się z powołaniem, zdecydowanie powinien zostać aktorem, komikiem, po nim bezapelacyjnie. Mam taką smykałkę do treści komediowych. No, generalnie miałam, słuchajcie, śmieszną młodość, śmieszne dorastanie. Pojawia się również pytanie, czy jesteś aktorką, czy grałaś tu i tu. Tak, słuchajcie, ja swoją przygodę z aktorstwem rozpoczęłam w 2019 roku. Zagrałam wtedy w moim pierwszym filmie Mowa Ptaków Ksawerego Żuławskiego. Możecie mnie też zobaczyć w takim filmie na Netflixie Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. Albo na przykład Teściowie 1, Teściowie 2. Jak wpiszecie sobie w Google Katarzyna Chojnacka, tam macie całą moją filmografię, w czym grałam i tak dalej, i tak dalej. No i stąd też pewnie moje zamiłowanie do odgrywania takich scenek POV, gdzie mogę gdzieś tam to swoje aktorstwo trochę przemycić. I nawiązuję tutaj do kolejnego pytania, czym się zajmujesz oprócz YouTube'a, oprócz TikToka? No właśnie, słuchajcie, tym się zajmuję. Wiadomo, jak to jest z aktorstwem. Z aktorstwem jest tak, czasem te role są, czasem tych ról nie ma, więc stwierdziłam, że skoro mam na to przestrzeń, mam na to czas, mam na to chęć, zapał i wszystko, jest to dobry moment na to, żeby ruszyć właśnie z moim kanałem. Pytanie, co studiowałaś? Słuchajcie, Aktorstwo i tak dalej, to się u mnie wzięło trochę z przypadku. Ja studiowałam na SGH, Szkoła Główna Handlowa, metody ilościowe w ekonomii, systemy informacyjne, strasznie trudna nazwa. Kierunek też nie najłatwiejszy, ale skończyłam go i stwierdziłam, że nie jest to moje powołanie, nigdy nie jest za późno na to, żeby zmienić zdanie. Słuchajcie, można zmienić zdanie. Stwierdziłam, co będę się męczyć do końca życia i robić coś, czego po prostu nie chcę robić. I na ostatnim roku poszłam na casting do reklamy. Na tym castingu do reklamy moja agencja powiedziała mi, z którą jestem zresztą związana do dzisiaj, powiedziała mi: Kasia, słuchaj, jest taki casting do takiego filmu, właśnie Mowy Ptaków, no szanse są małe, że się uda, ale spróbuj, spróbuj, bo nie mogą znaleźć nikogo na tę rolę i już szukają wszędzie. No dobra, więc skoro szukają wszędzie, to się zgłosiłam. Dostałam wtedy, wygrałam ten casting i trochę tak się zaczęło tu u mnie od projektu do projektu. Jak radzisz sobie z hejtem? Dobre pytanie, prosta odpowiedź. Mam to po prostu w bo wiem, że hejt, słuchajcie, to jest krytyka niekonstruktywna, bezpodstawna. Konstruktywną krytykę jak najbardziej jestem w stanie przyjąć, ale hejtu po prostu nie przyjmuję. Zaczęłam mieć na to większą odporność, kiedy przestałam przejmować się, co pomyślą sobie o mnie ludzie. Jak to zrobiłam? Po prostu zrozumiałam, że za mnie nikt tego mojego życia nie przeżyje. Zawsze znajdą się ludzie, którzy będą was hejtować, zawsze znajdą się ludzie, którzy powiedzą wam, że to, co robicie, jest złe, zawsze was skrytykują, nie jesteście zupą pomidorową, nikomu w 100% nie będziecie odpowiadać, na tym polega życie. W momencie, kiedy stwierdziłam, że biorę moje życie w moje własne ręce, będę robić, co mi się podoba, oczywiście zważając na uczucia innych, nie krzywdząc przy tym nikogo, w tym momencie moje życie zmieniło się, naprawdę się zmieniło. Zmieniło się w mojej głowie, no i potem też na zewnątrz. Jakbym ja się, słuchajcie, miała każdym komentarzem negatywnym przejmować, to ja już bym była w tworkach w psychiatryku. Albo po prostu 3 metry pod ziemią. Dosłownie. Ja się staram skupić na tych pozytywnych komentarzach, które mnie budują, dzięki którym wzrastam i otaczać się przede wszystkim ludźmi, którzy mnie wspierają w tym, co robię. Zarabianie w social media. O co chodzi? Jak to jest? Twórcy zarabiają w social media głównie na reklamach, na współpracach z markami, na YouTube, z YouTube Money, czyli z pieniędzy YouTube, który płaci po prostu za wyświetlenia waszych filmów, a dokładnie za reklamy, które pojawiają się na waszych filmach. O ile ta opcja jest w miarę regularna i można sobie przewidzieć, ile się pieniędzy zarobi z tego YouTube Money, o tyle współpracami jest różnie. Czasem się pojawiają, czasem się nie pojawiają, czasem jest ich więcej. No i generalnie na tym zarabiamy, na tym twórcy zarabiają, czyli zgłasza się przykładowo Was jakaś konkretna marka, wysyłacie klientowi koncepcję, realizujecie Potem tę koncepcję przesyła klientowi do akceptu i siup. Czy masz chłopaka? Mam, słuchajcie, mój chłopak jest Francuzem i tutaj też nawiązuję do pytania, w jakich krajach mieszkałaś. Mieszkałam we Francji, nadal bardzo często tam bywam. Mówię też po francusku, jestem dwujęzyczna, polski, francuski. Aktualnie mieszkamy w Polsce, zdecydowaliśmy się na to z takich względów, że ja mam tutaj więcej możliwości zawodowych, że mój chłopak pracuje w pełni zdalnie, więc na ten moment jesteśmy tu. Gdzie nas poniesie? Pan Bóg jeden wie. No i dobra, teraz już wiecie, kim ja w ogóle jestem, kim jest Kasiacho. Ja cieszę się niezmiernie, że jesteście na moim kanale, że mogę dla Was nagrywać, że podobają Wam się filmiki, że mogę Wam poprawiać humor. Jeżeli podobają Wam się moje treści, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia moich filmów. No i wpadajcie koniecznie na Instagram, gdzie ja dzielę się z Wami tym, co dzieje się u mnie na co dzień, albo na TikToku, gdzie robię po prostu śmieszny content. Kocham Was, przesyłam Wam mnóstwo buziaków i do następnego.